Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam Was na kolejny lumpeksowy haul i powiem Wam, że dzisiaj mam, no czy może nie najlepszy haul, jaki kiedykolwiek miałam, ale mam najlepszy haul za taką niską cenę. Byłam w lumpku, do którego nie chodzę zazwyczaj, bo to jest jeden z tych lumpków, do których jeżeli ktoś nie jest przyzwyczajony do chodzenia do lumpeksów, to się może troszeczkę odstraszyć, <laughs> bo tam z reguły są brzydkie rzeczy. To jest taki właśnie lumpek, jak, którego jak człowiek ma zły humor, to wychodzi i mówi, że ładniejsze rzeczy to ja wyrzucam niż tam sprzedają, <laughs> wiecie o co chodzi. I właśnie dlatego nikt nie, nie chciał mi się tam za bardzo chodzić i odpuściłam już przez wiele, wiele miesięcy. I powiem Wam, że nie zmieniło się jakoś super, że jest dużo fajnych rzeczy. Nie, ale udało mi się coś wybrać, o dziwo, a tam jest też bardzo tanio, no ze względu na to, że to nie są najładniejsze ubrania. I słuchajcie, bo tam jest tak, jest na wagę, na wagę jest bardzo tanio w te ostatnie dni. Ja byłam, kiedy było za dwanaście złotych, a jeszcze będzie następnym <laughs> razem za siedem złotych, siedem dziewięćdziesiąt chyba, ja byłam za dwanaście dziewięćdziesiąt, to nie było równe. Ale powiem Wam, że już za te siedem to wątpię, że coś zostanie takiego sensownego, bo tam są też rzeczy wycenione, ale wycenione moim zdaniem są strasznie drogie, bo tam są rzeczy, znaczy strasznie drogie, w sensie, wiecie, jeżeli jesteście, nie wiem, z Warszawy, z jakiegoś wielkiego miasta, no to wiadomo, że te lumpeksy są drogie, jeżeli jesteście z małego miasteczka, no to też łatwiej trafiać na jakieś okazyjne ceny. No i tak jak ja mam dostęp do tych trochę tańszych, to tam mi się wydaje strasznie drogo po prostu, bo na przykład tak jak zimą jakieś futerka, to potrafią kosztować sto złotych i dla mnie to nie jest cena lumpeksowa, jednak jest, teraz już nawet nie wiem, czy jeden dzień, czy dwa dni w tygodniu. Wydaje mi się, że dwa dni w tygodniu minus pięćdziesiąt procent. Ale to wciąż jest, wiecie, no za takie coś naprawdę, wow, ekstra, czasami to tak, ale żeby cały czas tam kupować takie ceny, moim zdaniem się nie opłaca, zwłaszcza, że tam nie ma jakichś takich marek, wiecie, znaczy może coś się czasami trafi, <laughs> nie mówię, że nie, ale tak jak się ogólnie przegląda, to nie ma tam jakichś takich super ekstra marek, tylko takie, wiecie, zwyczajne, Primark, H i M, takie, wiecie, nic szczególnego, więc za te ceny tam się średnio opłaca, ale chyba zacznę teraz latem chodzić właśnie na te rzeczy na wagę, że czasami coś może uda mi się fajnego trafić. Powiem Wam, że naprawdę jestem zadowolona. Za siedem dziewięćdziesiąt trzy dokładnie zrobiłam takie zakupy. Może nie wydaje się tego dużo, ale zaraz Wam po kolei pokażę. I całkiem nieźle, słuchajcie. Zwłaszcza, że jedna bluzka nawet była nowa z papierową metką. Teraz oczywiście to wszystko już jest przeprane, więc wyrwałam tą metkę, ale Wam pokażę właśnie, która to była ta nowa. I tak wzięłam, ona też była właśnie na wagę, kosmetyczkę. W ogóle ona myślałam, że jest na pół ceny, bo była z tą kartką wycenionych. Okazało się, że jest na wagę, w ogóle trochę zamieszanie w tamtym sklepie jest dla mnie na razie, bo jeszcze nie jestem przyzwyczajona, ale ona była leciutka, więc i tak mi się to opłacało, że ona była na wagę. No i ona nie miała metki, że jest nowa, ale słuchajcie, ona jest biała i w środku ma też białą właśnie podszewkę. No i widać, że nikt tego nie używał, bo jest po prostu całkowicie biała, a jednak wiecie, jak szybko się biały kolor brudzi, zwłaszcza, że coś tam się trzyma, więc Naprawdę okazja. To na pewno mi się przyda, bo właśnie mam same dosyć... Mam same albo malutkie kosmetyczki, albo już takie, w sumie nawet nie wiem, czy to jest kosmetyczka, czy taka bardziej, żeby coś tam spakować i włożyć do torby podróżnej, bo już całkiem duże takie torby. Więc taka średnia mi się przyda, chociaż pewnie za długo jej nie będę miała, bo to jest taka biała ekoskóra, więc to bardzo szybko, akurat teraz mam hybrydy, ale jak będę miała zwykły lakier, to bardzo szybko to zarysuję i poniszczę, no ale trochę mi posłuży. W tej cenie może być spokojnie. O, udało mi się trafić tutaj, nie rzuciłam na podłogę. Pokażę Wam teraz rzecz dla mojej mamy, a później już resztę przymierzę. Moja mama właśnie chciała jakąś taką bluzkę kolorową. Właśnie żyła w jakieś takie zdobienia. No i wzięłam jej w paski. Szczerze mówiąc, nie podoba mi się jakoś tak bardzo, bardzo, jako dla mnie by miała być. Ale wiecie, to jest dla mojej mamy i ona ma być zadowolona z niej. Nie będę mierzyła, bo na mnie będzie trochę przydłuża i to w sumie nie ma sensu, bo będzie nie, nie za fajnie wyglądała. Ale tak jak dla niej, wiecie. Ważne, żeby ona była zadowolona, też ta bluzka brzydka nie jest, tylko po prostu sama bym może jej nie wybrała dla siebie. Bo ja akurat wolę najbardziej jakieś kwiatki, jeżeli mam brać wzory, znowuż może paski są ładniejsze, bo bardziej takie poważniejsze może niż jakieś kwiatuszki. I tak, wzięłam dwie bluzki dla mojej siostry. Wzięłam jej taki zwykły t-shirt, będzie miała taki troszeczkę luźniejszy, bo nawet nie, nie wiem, jaki to jest rozmiar, bo jest wycięty. Ale wiecie, wychodziło to dosłownie za złotówkę praktycznie rzecz, no to jak nie brać, nie? Nawet po domu. Na jakieś malowanie, coś takiego jakby raz założyć, to się opłaca w takiej cenie. Także spokojnie. Tak nawet jej nie pytałam ze sklepu, czy ona chce, bo stwierdziłam, że w razie czego to sobie zostawię. No fioletowy kolor całkiem lubię, jest ok. Że nawet nie wiem, mierzyć też tego ten t-shirt? Co ja może sobie przymierzę, będę wiedziała, czy sobie coś fioletowego brać, bo tak nie mam za dużo fioletowych ciuchów, a nie jest tak, że nie lubię tego koloru, jakoś tak, nie wiem, nie ma go za dużo w sklepach, nie ma go za dużo w lumpkach i nie mam za wielu, może sobie w sumie przymierzę, czemu nie. Także przymierzymy sobie to i później tą resztę już też. Taki zwykły t-shirt i powiem wam, że dobrze się czuję w fioletowym kolorze. Mogę sobie spokojnie brać rzeczy, nie wiem na ile tak wiecie, <laughs> waszym zdaniem okej wyglądam, ale się czuję dobrze. I tak, jeszcze drugą rzecz dla mojej siostry. I też właśnie brałam tą bluzeczkę tak, jak nie będzie chciała, to zostawię sobie, no bo mówię, no jak to tak przeliczyć na każdą rzecz, to praktycznie po złotówce wychodzą. Złoty z kawałkiem. I zobaczcie, taka zwykła, elastyczny bardzo materiał. No i ma parę kwiatków tutaj na sobie. No całkiem, całkiem okej, zwykła bluzeczka. Nawet w sumie fajniejsza może od tej, bo to jest taki zwykły t-shirt, a tu już jest taka, wiecie, bardziej bluzeczka. Także w sumie sobie założę, zobaczymy, jak ona się układa. No i to wygląda ta bluzka, wiecie, za taką cenę naprawdę fajna bluzeczka. Akurat chyba coś, coś trzeba ją wpuścić, bo to jak ją wzięłam właśnie na tej tą jeansową, to trochę za bardzo tutaj to wszystko odstaje, bo ona jest taka mocno dopasowana. Ale jak ją włożyć, właśnie wpuścić w sukienkę, to powinna sukienkę spódnicę, powinna wyglądać ok, tak teraz patrzę w podgląd, jak ona wygląda, żeby bardziej <laughs> się skupić na patrzeniu tutaj do Was. Ale całkiem fajna, jakby moja siostra nie chciała, nawet bym sobie zostawiła. Ale to jest taka, wiecie, ona pewnie częściej ją ponosi, najczęściej noszę po prostu sukienki niż bluzki.
Bo dla mnie jest najwygodniej założyć sukienkę z głowy, ale tutaj mam spódnicę. I powiem Wam, że podoba mi się ten materiał, lubię właśnie takie zwiewne. To jest coś sztucznego, bo to jest tylko Primark. Tutaj skład jest wycięty, ale, ale to widać, że to jest coś sztucznego. I to jest tak, bardzo fajna spódnica, tak mi się bardzo podoba, tutaj ma ten rozcięcie. Tylko tyle, że ona jest kompletnie prześwitująca. Ale nic, założę po prostu jakąś półhalkę, będę pod nią nosiła lub na stałe jakąś podszewkę jej wszyję. Wolałabym, żeby to już oczywiście miała, no ale też nie jest to aż taka tragedia, bo to jest coś, co spokojnie można sobie z tym poradzić. Pokażę Wam z bliska tutaj wzorek, jaki ona ma. Nawet nie wiem, czy ona będzie taka całkiem maxi, czy taka... Nie, wiecie co, będzie tak w półłytki. Także taka całkiem fajna, ładna długość. Przymierzymy, zobaczymy, jak ona się będzie na mnie układała. No i założę sobie, mam nadzieję właśnie, bo wziąłam sobie, przygotowałam już taką puchalkę, żeby założyć, bo jeszcze nie mierzyłam. I mam nadzieję, że ona mi nie wyjdzie właśnie tym rozcięciem. Bo może, wiecie co, chyba, chyba jednak na się będzie nadawała, się tutaj na stałe jakąś podszewkę zrobić, bo to rozcięcie jest za wysoko. Tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem, zobaczę jak <laughs> założę. A też nie chcę tego rozcięcia zszywać bardziej, bo mi się podobają właśnie takie duże rozcięcia w takich spódnicach właśnie dłuższych. Także zobaczymy, czy się uda. Tak czy inaczej, nawet bez tego mogę tutaj założyć na kamerze, bo nie będzie tak widać, bo nie mam od tyłu żadnego światła. Ale jakbym w tym wyszła na słońce bez żadnej podszewki pod spodem, no to po prostu będzie mi całe nogi wszystko dokładnie widać, więc lepiej nie, ale tutaj możemy przymierzyć. No i tak kompletnie niepasująco tutaj do tej bluzki już założyłam tą spódnicę, bo mi się nie chciało przebierać, ale wybaczcie, wiem, że to <laughs> nie pasuje do siebie. No i tak, y, muszę sobie właśnie jakąś podszewkę jednak zrobić, bo tutaj tak mi kawałeczek wychodzi, więc niestety, ale bardzo mi się podoba ta spódnica. Całkiem fajna, taka typowo, wiecie co, letnia. To rozcięcie mi się, nawet mogło być kawałeczek wyższe, ale już jest ok. Pokażę Wam z tyłu, no taka zwykła, zwykła spódnica. Ja takie bardzo lubię, tak jak na lato, na upał właśnie takie zwiewne. I chociaż to nie jest naturalny materiał, to w czymś takim luźnym mi z reguły nie jest aż za gorąco. Wiadomo, jak już jest taki mega upał, to i tak we wszystkim za gorąco. Yy, tutaj mam jeszcze ostatnią rzecz i to właśnie była nowa bluzeczka. Później Was wezmę <laughs> do góry do mierzenia bluzki, tutaj Wam ją pokażę z bliska. I powiem Wam, że ja mam wrażenie, że wyglądam ok w takich właśnie połączeniach mocnych, jaskrawych kolorów, chociaż rzadko noszę aż takie. Więc zaryzykowałam sobie właśnie i wzięłam tą bluzeczkę, zwłaszcza że była nowa z metką, także naprawdę się opłacała. Podoba mi się, mam nadzieję, że będzie na mnie dobra. To jest rozmiar S na M, więc nie wiem, czy ona będzie troszkę jednak za szeroka w biuście, ale to jest taki dekolt kopertowy, więc w razie czego mogę po prostu sobie go bardziej zaszyć. Tutaj ma wiązanie, nie wiem tak naprawdę, czy ono ma być z tyłu, czy z przodu wiązane, więc sobie pokombinujemy, z której strony <laughs> lepiej wygląda. Takie coś bardzo, bardzo kolorowego. Nie wiem, podoba mi się, naprawdę. Takie bardzo pozytywne, mocno kolorowe. Zobaczymy. No i tak wygląda ten top. I powiem Wam, że mi się podoba. Yy, zawiązałam z przodu, bo jakoś tak, nie wiem, podoba mi się właśnie, że tutaj tak troszeczkę zakrywa.
Całkiem tak wakacyjnie mi się kojarzy. Podoba mi się ten kolor. Pokażę Wam go też z tyłu oczywiście, w ten sposób. No całkiem fajny, słuchajcie, w takiej cenie. Tutaj ta całość. Ja jestem zadowolona, no podoba mi się, podoba mi się ten top. On tej czarnej spódnicy może niekoniecznie, czegoś jaśniejszego raczej, ale całkiem fajny. W ogóle dajcie znać, czy Wam wpadły w oko te zakupy. Czy macie jakiś fajny taki właśnie lumpek z bardzo niskimi cenami, co można fajne rzeczy trafić. Ja się przekonałam właśnie, że jednak muszę zachodzić też do tamtego, bo wiecie, na dziewięć razy nic nie trafię, a za dziesiątym razem coś trafię. I to też mi się opłaca tam chodzić, bo to jest naprawdę bardzo blisko koło mnie, bardzo blisko, nie wiem, dziesięć minut, nawet nie w sumie. Tak naprawdę bliziutko, bliziutko, więc powinnam <laughs> chodzić jednak. Mam nauczkę, że powinnam chodzić, bo czasami naprawdę coś tam też można trafić. Ja tam jestem zadowolona z tego. Dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam Was też na mój Instagram w opisie, no i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!